Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku wraz z Pauliną i Pawłem pojedziemy sobie na objazd trasy Kaczmarka MTB w Świebodzinie. Zachęcam do zostawiania łapek w górę i subskrypcji, jest to dla mnie niesamowite wsparcie i zapraszam Was do oglądania.
Cześć.
Cześć. To jest Paweł.
Cześć, Adrian.
Cześć Paweł.
Mój brat.
Cześć.
Cześć. To
Co, jedziemy?
No, jedziemy.
co, jedziemy, nie?
Ktoś jeszcze będzie na nas czekać?
Nie.
A, okej.
Nie, dzisiaj skromne grono, nikt nie chce jeździć.
<laughs>
Bo wszyscy się boją zimna.
No. Ja byłem.
A, bo to tylko ja taka wylutnik, nie?
Potem się gdzieś zatrzymamy sobie, dokończę tego kebaba najwyżej. <laughs> Jestem mega głodny.
No.
Górą przez działki. Coś tam kropi.
Na zebrę.
Ale tak delikatnie. Jestem ciekawy, czy kamera to uchwyci. Że pada deszcz, a świeci słońce.
Będzie tęcza. Chociaż?
Będzie. Jak będzie, to robię zdjęcie.
Ja to nie pamiętam. A i tu zaraz na prawo?
Tak jak wtedy z Kamilem.
No. Właśnie. I dlatego ja tą górką kojarzę.
Nie ma się czego bać.
Ale.
My tu terenówą kiedyś wjeżdżaliśmy, to miałem wrażenie, że się przewrócimy na dach.
Słucham?
<laughs> Terenówą tu kiedyś wjeżdżaliśmy.
A, no w sumie tutaj można, tu kładnikami śmigali wtedy.
No.
No i tu w prawo, nie?
Tak. A! Korzeń.
No i co, jest tęcza?
Chyba nie.
Nie ma tęczy.
A.
A start jest prawie tam pod...
Nie. Start jest tu.
Ale zaraz przestanie padać chyba. Bo chmurka.
Tak myślę. Oby.
No bo co? My teraz, jak my stąd wyjedziemy tam na ścieżkę i dobijemy?
Prosto i w prawo.
Ty, no bo tam jest jeszcze dalej Kosyn, górka, ale ona jest taka mocno stroma.
No to właśnie, ja myślałam, że on o tej górce mi mówi.
Ej, no to czekajcie, chodźcie się cofniemy i zobaczymy, czy tam nie będzie oznaczeń.
No a potem nam tu wracać?
No to już tamtędy podjedziemy, no.
Przemole.
O kurde, to ten podjazd to jest...
I oznaczenie zwykłej trasy, nie giga, jest niebieskie.
Tak?
Chyba tak.
A nie ma chyba rozpisane to, bo...
Trzeba się dowiedzieć, kurczę, te kolory.
Dobry.
Witam.
I co, na singla myślisz, że będziemy wjeżdżać?
No, do góry. Do góry, później w prawo i na single i podjazd. Potem zjazd.
A czekaj, teraz do góry tak jak jedziemy, czy na singla teraz powinniśmy wjechać?
Na górę.
Paulina wie, bo jechaliśmy ostatnio tak. I to chyba będzie tamtędy szło. Tak mi się wydaje. O, jakie dzikie dźwięki. Mój napęd. <laughs> Oto teraz na singlach uwaga, bo korzenie śliskie.
Dobrze, że tasiemki są na singlu.
Nie ma nic napisane o trasach.
Prosto.
I później w prawo.
Tak, tak, tylko chciałem te małe literki przeczytać.
A.
A tam jest tylko MTB Kaczmarek.
Kurczę.
Tak.
Młody.
Jedziemy na objazd trasy? Chyba tak.
Chyba tak. <laughs> A jestem mieszanką enduro gravelowo-szosowca. <laughs>
A ja <laughs> jestem...
Do kasku enduro się chyba czapeczki nie ubiera, ja sobie ubrałem. <laughs>
A ja tu jestem z przypadku.
Ja też. W sumie nie wiem. Nie wiem jak to...
Nie, ja jestem dzięki o tej pani z boku.
O.
Ta pani z boku, tak? Taki dar przekonywania.
No pojedź ze mną, pojedź, no. Normalnie jak ten. Scena ze Shreka, to tamte dziecko mówią, no zarys, no zarys.
<laughs> No zarycz no.
No pojedź, no pojedź, Kaczmarku, ze mną.
<laughs>
Paweł, a ty to?
Co?
Ty się nie ustawiaj w piątym sektorze. Przestań.
Pierwszym się odprawia, co?
Ty się ustaw w pierwszym. A to cię sprawdzi.
Ty nie ma chłopaki, on ma to tak?
Ja to bym w ogóle wystartował w jakimś ultra w przyszłym roku. Ale też najlepiej to z kimś. Bo tak samemu jechać, nie wiem, 300 km na przykład.
Ile? Ja mogę ci potowarzyszyć, ale na pewno nie na rowerze.
Haha, jako wóz techniczny.
Myślę, że początek będzie mega trudny.
No początek jest taki męczący w sumie, bo jest podjazdowo. Potem jest lekko luz po płaskim. Jakieś małe zjazdy.
Ja powiem wam, że w sumie na początku to jest tylko ta jedna duża górka jako podjazd.
No i w Niesulicach pierdziel.
No i tutaj teraz taki lekki.
<laughs>
A tak to jest spoko.
Paweł.
W Niesulicach będzie ciężko.
Podjazdy podjazdami, ale fakt, że kurde, tam będzie jeden na drugim jechał.
Korzenie.
No to tak, no to tylko z tego
No.
Tam nawet jakbyś chciał, no nie wiem, co zrobić.
względu.
Offroadem Offroad. Tak jak ja ostatnio.
No.
<laughs>
To tam za dużego pola manewru szczerze nie ma.
No.
Teraz to mówiłaś?
Ja mówię, tam jest tak wąsko, że...
No będzie trzeba się, wiesz, szeroko bary i
<laughs>
wypinasz się nogą pum.
Ej, ale niektórzy tak robią. To jest chamskie. Jak za ręce cię chwytają na przykład.
No nieraz mogą też, w sensie nie wiem, ale jak tracisz równowagę, ostatnia jaka deska ratunku, też może być, że się kogoś złapiesz, co?
No ta.
Tym bardziej jeszcze ktoś to nie umie się aż tak szybko wypiąć, nie? No bo to...
Ale patrzcie, jest też tego plus. Jedziesz, przychylasz się na bok, mówisz, kurde, sąsiad, łap mnie!
<laughs>
Jak nie, to polecimy razem.
Nie, tak jak oglądałem na filmikach, to najgorzej jest jak wiesz, stromy podjazd, jedziesz już, a ktoś przed tobą, nie wiem, koło mu się ześlizgnie z korzenia, traci moc, nagle stwierdzi, że schodzi i ty za nim.
Ta. Najgorzej jak się wywali. Bo jeszcze go rozjedziesz, nie?
Albo jak się wywali, no. To mnie najbardziej martwi.
No.
Nieważne, MTB gravel szosa.
No gravelami też jeżdżą na MTB.
Ultra to ultra.
Także.
Słuchaj, jak masz gravel, to wszędzie wiedziesz, no.
No.
Oczywiście tak śmieszkując, bo...
Nie będę tak szybki na podjazdach, na przykład jakichś korzennych i tak dalej.
Nie, ja bym chyba się nawet nie wybrał. Gdzieś tam miałem okazję się przejechać gravelem, ale po szosie i tak.
A.
Nie chciałbym chyba w tym teren wjechać.
Weź tam co?
Kiedyś zabiorę, to ci dam, jak chcesz.
Maksymalnie chyba bym, znaczy maksymalnie. Tu już by się tak niewygodnie jechało wokół Wilkowskiego.
Mi na przykład bardzo fajnie się jedzie wokół Wilkowskiego gravelem.
A na tym bruku jak jest?
Na tym bruku? No tak kijowo trochę. Bo trzęsie. <laughs> Ale tutaj normalnie shooter fajny, tam później ścieżki git, ale ten bruk eliminuje.
No właśnie.
Trzeba się nieźle rozpędzić, żeby nie przeszkadzał.
Gadka szmatka. Żeśmy nie zwracali uwagi na znaki.
No, ale tutaj się jedzie.
Ale tak inaczej nie dało się pojechać.
Ale
Wow.
moje zawody tak wyglądają, że ja jadę i gadam.
Tutaj jak na zawodach enduro. Po prawej stronie.
Tego mi życzysz.
Nie życie, no. Ale wiesz, lajki, wyświetlenia muszą się zgadzać, nie?
Ale...
<laughs>
Aha, i trzeba poświęcić jedną osobę.
Zaraz się wkładam kija w strychy. Ale dobra, mów.
A znowu?
O kijach w szprychy mi nic nie mów, bo na gravelu złamałem obręcz tak.
Ja.
Kij mi w szprychy wpadł. <laughs>
Też na to się boję tych patyczków.
Przednie koło.
A ja nie wiem, ja tam jadę.
Też jechałem. Sekundę przestałem. <laughs> Tak, będzie szutrem chyba tam później do
A idź tam.
To dobrze, szuter szybki.
końca. Ej, przerzutka mi się nie chce zmienić. Co jest?
Widzicie?
<laughs> Ej, no nie.
Widzicie, właśnie.
Halo! O! Przerzutka mi umarła.
Do wymiany?
No, już napęd mam do wymiany.
Nawet. Ta premiana
A ja tędy bardzo lubię jeździć, jak samemu jeżdżę. Tam później takie jeziorka są, małe oczka takie wodne.
Ale GoPro chyba aż takiej złej baterii nie ma, to?
Nie. No mi póki co jedna starcza, jak tak sobie klikam. Ale planuję drugą dokupić.
Ale to na Vegasie robisz, czy jakiś inny?
Nie, DaVinci Resolve. Taki darmowy, bardzo profesjonalny, ale jak już ogarniasz, to idzie naprawdę dobre filmy robić.
Nie wiem, ja miałem styczność z Vegasem w sumie większość.
No.
No i z iMovie, ale to z tego, iPlowskiego.
O, ale dziury.
Będziesz skakać na rowerze?
Kurde! Głupio się pyta.
A i zaś to będziemy rowery?
<laughs> Ja do trawy od razu. <laughs>
Co? Jakiego? O!
O, znam to miejsce. Ja bym się śmiał, jakbyśmy giga jechali.
Ja nie mogę.
Ja kiedyś tu zdjęcie zrobiłem i było widać, jakby tu koniec świata był. Bo jak tam się idzie z dołu, to nie widać horyzontu.
Ty. Normalnie jakby nad morzem człowiek był.
Tam są mostki.
No.
Bo ja chyba nigdy nad morzem nie byłaś. Albo dawno już nie byłaś.
Byłam.
No jest mega podjazdowo.
No. Kurczę, dobrze mówili, że te kaczmarki to nie są łatwe sprawy.
A ja mówiłem, że Świebodzin to będzie wycisk trochę.
Ale ja mam takie zawsze przekonanie, jak nie dojadę, to dojdę z tym rowerem.
No.
To mi chyba dziwnie amortyzator tak nisko siadł, nie?
Siadł.
No, siadł.
Albo pani mnie. To ja ci to pokażę.
Wszystkie kamyczki pooznaczane. Większe. Ciekawe, kiedy to oznaczali.
Nic, do mnie nic nie wchodzi.
Ja tu taki podjarany startem, a zaraz się okaże, że nie wystartuje.
Przestań!
Albo będziemy amortyzatora szukać.
No.
A pierwszych 20 od końca będę.
No.
Wjadę i...
Pierwsze miejsce od końca. <laughs> Co?
Która byłaś? No zgadnij, zgadnij. Pierwsza. No tak.
Nie no, tam nawet dzieciaki jeżdżą przecież.
Niektóre dzieciaki to śmigają.
No tak, no to pewnie. Tędy jeszcze nie jechałem.
Ale tutaj już jechałem. Ale postawili niespodziankę. My tu kiedyś z kumplami nad drogą skakaliśmy, tylko ktoś musiał stać na drodze. Tutaj się rozpędzaliśmy z dołu i lecieliśmy tam na drugą stronę. Zaraz zobaczysz.
Gdzie tam?
Tak, no. Bo jest takie wybicie, chociaż nie wiem jak teraz. O tutaj.
To jedź i powiedz, czy tam nic nie jedzie, żebym nie musiała butów wypinać.
Dole.
No ale teraz to tak nie wygląda jak kiedyś.
A tu, że tu?
Tutaj było bardziej podmyte.
No prosto było, nie?
No, ja tędy uwielbiam jeździć.
No było. A widzisz, ale się wpasowali w twoje klimaty.
Kurde, nie nagrywałem. O nie.
O, czekaj, a dobra.
<laughs>
I teraz wszyscy wjeżdżamy do wody.
Teraz to wjeżdża.
Ło, jak cię wybiło.
O, ale...
Ale piasek strzelił.
Widziałeś to, Paweł? To się nazywa jazda MTB.
Paweł jest tym typem zawodnika, który by cię wyprzedził, bo pojechał bokiem.
Ja wiem.
Co to za jazda MTB, jak straciłaś na pozycji wtedy? Żeby się przejechać po korzeniu?
<laughs>
Paweł! Pamiętasz, co powiedziałam przed chwilą?
Co?
Jeździmy dla fanów.
Fanu.
Nie wiem, mi tam jazda po korzeniach aż tak nie...
Teraz cię zmusiłem trochę. <laughs> Bo obok jechałem.
Twarde są te korzenie, twarde. A jeszcze jak na podjeździe są korzenie, to się tak denerwuje.
No, wtedy tak.
A nie, no tak. Ale ogólnie...
Nie wiem, jaka może być przyczyna tego, no.
Nie, no to spoko, to wrócimy sobie nie z ulicami, no. Przecież nie ma parcia.
Zaraz można się zatrzymać, zobaczymy co to.
No, zatrzymaj się.
Tutaj na przykład.
Zobacz sprzęt, a nie ciśniesz.
Co my tutaj zobaczymy? No w sensie zobaczymy... No nic nie zobaczymy.
Dawaj.
<laughs>
O!
No dawaj, Paulina.
Co?
Zobacz.
Dawaj.
Teraz się wysunął.
Teraz się wysunę, jak zsiadłem.
Mi się wydaje, że masz za mało powietrza.
No a to wynikałoby, że gdzieś musi uciekać, nie?
Możliwe, albo po prostu od temperatury ci się tak stało.
Adrianowi szczyta się nie składa, czy nie składa?
No, od temperatury też.
Od temperatury.
O, widzę, że masz te same hamulce co ja.
Kurde, no stojak jeszcze i nóżkę i co? Tutaj w tym przejściu.
Ale super.
Tylko że to jest pod słońce. I patrzcie, słoneczko zaszło.
Nie no, świeci troszkę. Nie no, za chmur.
Chwilką było ładniej.
Za chmur.
O, namiot!
Ja myślałem, że to w drugą stronę będzie szło.
Ja właśnie nie wiem, jak będziemy teraz wracać.
<laughs> Tam później w lewo chyba.
Masz durku.
A, to może teraz będziemy tym szutrem wracać.
Ale strzelacie z tych napędów, normalnie jak z rury wydochodzą.
No, ja muszę go ten wymienić. Bo on jest wyjechany strasznie.
Wiem, gdzie jesteśmy.
Ja też.
Tu na harcerza.
Tutaj drogę w lewo uwielbiam. Zaraz, tam na dole jak się zjeżdża, się wyjeżdża na taki szutr.
I tak. O, też ją lubię.
Świetna jest.
Niedawno ją odkryłam, tak w sumie przez przypadek.
No ja w sumie odkryłem ją tydzień temu. Miałem wrzucać odcinek właśnie za tydzień z tego, ale nie wrzucam, bo wyszedł lepszy. <laughs> Ten z naszego wypadu.
A.
O!
Oni, chłopaki objeżdżali Paweł z Kubą Nietulicę.
W prawo.
Kaczmarka.
<laughs> A.
No i widzisz, i znowu się zagadałam.
To ja kebaba dopiero w domu zjem. <laughs> Całą drogę o tym kebabie myślę.
Ale zobacz, jak będzie smakował, z myślą, że wiozłeś go przez 20 km.
Tak.
I on zrobił się w końcu zimny.
<laughs> Kebab kręci kilometry. To na Stravie powinien być oznaczony jeszcze z nami.
Taki segment.
Tak.
Czekaj, 5K z kebabem.
<laughs> A i tak nazwę ten trening. <laughs>
No widzisz, ale to nie 5K, bo 5K to by było 5 km, mamy więcej. Na osi.
Objazd trasy z kebabem.
Objazd kebabem.
<laughs>
Kochani, kochani, czy ktoś kiedyś miał kebaba na trasie Kaczmarka?
Ja!
Nie.
Nie.
<laughs>
Nagrać taki film, jak prawidłowo jeść kebaba i nagrywać, jak go kupujesz, pakujesz, jedziesz 30 km i dopiero go jesz.
Ale już słuchaj, ja już mam drugi raz. <laughs> I w lewo.
Koło jeziora Nietulica. Bo tam jest ten kąt.
No. To już później można wyjechać tam na drogę normalnie i wrócić drogą.
Tak. I tak zrobimy.
Fajnie. To tu wyjeżdżamy na tą drogę, co kamieniami się wjeżdżało.
Ej, super, że tu jedziemy. Chyba ten podjazd ominiemy. Taki nieciekawy.
No tam jest taki po kamieniach podjazd, nie?
Tak.
No.
Kanapę wyczyści. Przy pocie, przy tym. Tak? Spoczko. O, lód tutaj jest. Dam radę.
Co?
Wrócimy ścieżką rowerową do Burkowa i Burkowa dopiero.
No nie.
No tak, tak.
No. No tak.
Nie, bo myślałem, że my też przez ten bruk na rozwód jechać, ale ja po bruku nie chcę jechać.
No gdzie przez bruk na rozłogi? Ja po bruku na rozłogi raz jechałam.
I co?
Mam tam segment.
<laughs> O!
Jest mój.
O! Możemy w lewo pojechać. Zaraz. Przejedziemy przez pole i borów ominiemy.
Ja bym wolał jechać przez Borów, bo tam jest droga płaska.
No to jak chcesz. W sumie ty masz ten z amortyzatorem,
No normalnie, lewy, nie?
No. Fajnie.
Fajna tęcza z lewej!
A no jest.
A.
Tęcza!
Ale nie wiem, czy będzie widać.
Ale tak!
Fajnie.
Jutro masz wolne?
Mam.
No. Jak nie pada, to się można wybrać. I jedzie!
O, swojskie zapaszki.
Jak to mówią.
Mam tak mało powietrza w oponach, że mam wrażenie, że na flakach jadę. <laughs>
Nieźle.
Znaczy, no nie wygląda to źle, ale jest miękko.
Chyba że taki lekki jesteś.
Jest miękko, no jestem lekki w sumie. Ale tak typowo terenowo mam dzisiaj.
Fajna, poczekaj na nas, no.
Dobra, Jezu, zlituję się.
Daleko jeszcze! <laughs>
Możemy nie tak szybko.
Kilometrów. Jeszcze chwilę. Będziemy.
Cześć!
Siema.
Dostałem dzisiaj pierdziel od was.
Tak?
<laughs> Tak.
No co ty?
No serio, zmęczyłem się.
Nie widać.
Ale ten hamulec mi się dotarł z tyłu, ale on jest mocny teraz. <laughs>
A to zmieniałeś klocki?
W ogóle cały hamulec zmieniałem, bo mi znajomy zapowietrzył. I zaraz zamiast z tyłu mieć guide R, to mam guide RE, co są czterotłoczkowe. O, jakieś kamyczki strzelają.
Dzień dobry.
Witam.
No i tutaj jest, wiesz, pytanie, czy chcesz się przejechać, czy chcesz potrenować, nie?
Muszki.
No ja trenuję.
Nie no, trening był porządny, przecież tyle podjazdów.
Męka będzie w niedzielę. I będzie tak.
Ja właśnie jestem nieprzyzwyczajony
Nie no, po co ty się zapisywałaś? No głupia była.
Czego nie przyzwyczajony?
do takich jazd jak dzisiaj, bo ja zawsze jestem, wiesz, długodystansowiec, jeżdżę na długie dystanse, a dzisiaj to po prostu na krótkim odcinku taki wycisk sobie daliśmy, trochę podjazdowo było i w ogóle.
No był.
No. I dla mnie to, wiesz, takie coś innego. Chociaż czasem gdzieś na czas sobie pojadę, ale to rzadko.
Ale nie powiesz, że fajna zaskocznia, jak tak wiesz, gravelem śmigasz gdzieś tam, bo tylko większe dystanse, drogi, szuter, a wjechać to jest taki typowy teren.
No. To pewnie. Ta.
Nie mówię jakimś górskim, ale nawet jak teraz się przejechali.
No. To jest właśnie uczucie super, jak wiesz, z gravela, który jest sztywny, wsiadam na to. Tutaj to się płynie i tak się ugina wszystko.
Pod górkę na dwójce jechała.
O.
Tak?
Tak, jechałam, mówisz? No i co?
Nagrałeś to?
Tak.
Ale to Maxie teraz czy pod górkę?
Pod górkę jechała na dwójce.
A, myślałem, że tak blisko ludzi śmignęła. O, działa. Na dwójce? Jest na dwójce.
Jest!
<laughs> Twardo musi być.
I co? Łyso ci Paweł?
Tak, a ci się buty wypięły.
Wow! Shimano nie wytrzymało!
Nie wytrzymało. Gwarancję wytrzymałem.
Dobra.
O kurde, bo tu się ciężko wbić.
To co? To do zobaczonka, do następnego.
Na razie. Do zobaczenia.
Miło było.
Cześć.
Trzymaj się.
A myślałem.
Jak coś, to będziemy w kontakcie.
Dobra. To trzymajcie się.